Od zalania dziejów ludzkość była owiana tajemnicą. Wraz z rozwojem cywilizacji i postępem nauki otwierały się przed nami nowe horyzonty, ale jednocześnie pojawiały się nowe zagadki, które zdają się przekraczać granice naszego poznania. Historia naszej planety pełna jest niewyjaśnionych zjawisk i tajemniczych wydarzeń, które wciąż fascynują i budzą w nas ciekawość. Od starożytnych cywilizacji po współczesność istnieją miejsca, artefakty, wydarzenia, które skrywają w sobie sekrety. W tym filmie zabiorę Cię w fascynującą podróż przez dwanaście największych tajemnic i sekretów ludzkości. Od legendarnego zaginionego miasta Eldorado po niezwykłe zjawiska U F O. Nasze poszukiwania odkryją niespodziewane powiązania i otworzą drzwi do nieznanych światów. Bądź gotowy na emocjonujące chwile pełne zaskoczeń i nieprzewidywanych zwrotów akcji. Numer jeden. Kamienne tajemnice. Odkrywanie Stonehenge. Wśród dzikiej równiny Salisbury Plain w Anglii wznoszą się majestatyczne bloki skalne, jakby ożywione przez ducha starożytnych czasów. Ale czy na pewno znamy całą historię tego monumentalnego zespołu megalitycznych konstrukcji? Pierwsze spojrzenie na Stonehenge jest jak podróż w czasie, do zapomnianego świata. Ale jak kamienne giganty trafiły na to odosobnione miejsce? Dlaczego zostały ustawione w taki precyzyjny sposób? Odpowiedzi na te pytanie tkwią w zapomnianych historiach i legendach. Starożytni budowlańcy Stonehenge, choć pozbawieni dzisiejszych technologii, osiągnęli wspaniałe dzieło inżynierii, które do dziś zadziwia ludzi na całym świecie. Czy to tylko zwykły zespół kamiennych bloków, czy też posiadał on tajemnicze znaczenie, które przetrwało tysiąclecia? Stonehenge jawi się jako symboliczny pomnik czasu, związany z obserwacjami astronomicznymi, obrzędami religijnymi czy społecznymi. Być może było to miejsce, gdzie niebiańskie moce łączyły się z ziemią, tworząc przestrzeń wyjątkową dla starożytnych obserwatorów. Czy Stonehenge to tylko starożytna struktura, a może to portal do innych wymiarów? Przetrwały pomnik czasu, który wykracza poza nasze zwykłe zrozumienie rzeczywistości. Odpowiedzi mogą tkwić w cieniu kamiennych bloków, czekając na tych, którzy odważą się zagłębić w historię tego tajemniczego miejsca. Numer dwa. Zaginiona kolonia. Tajemnica Roanoke. W ciemnościach nocy wśród fal morskich zrodziła się niezapomniana historia. W roku tysiąc pięćset osiemdziesiątym siódmym grupa odważnych kolonistów angielskich, pragnących rozpocząć nowe życie w dzikich, niezbadanych terytoriach Ameryki Północnej, wyruszyła na ocean. Ich celem była wyznaczona wyspa Roanoke, miejsce obiecane, które miało być przystanią spokoju i nowych możliwości. Kiedy okręty przybijały do brzegu, nadzieja wirowała w sercach osadników, ale jak to często bywa w historii,
Rzeczywistość okazała się bardziej złożona niż marzenia.
w nowej ojczyźnie, wśród dzikiej natury i nieznanych ludów, osadnicy musieli stawić czoła wyzwaniom, których wcześniej nie przewidywali. Zbudowali swoje domy z ciężkich kawałków drewna, wznosząc je na obrzeżach dzikiego lasu, w otoczeniu tajemniczych szeptów natury. Pracowali nad uprawą ziemi, łowieniem ryb i budowaniem społeczeństwa, wierząc, że na tej ziemi mogą znaleźć szczęście i sukces. Ale los miał inne plany. Kiedy kolejna grupa osadników przybyła na Roanoke kilka lat później, została jedynie opustoszałe chaty i grobiste milczenie. Tam, gdzie kiedyś bawiły się dzieci, teraz wiał tylko wiatr, a ślady życia stopniały w cieniu nieobecności. Jak skrypty na kartach zapomnianych legend. Co stało się z pierwszymi osadnikami? Czy uciekli? Na jednym z drzew wyryte było tajemnicze słowo.
Jak skrypty na kartach zapomnianych legend. Co stało się z pierwszymi osadnikami? Czy uciekli przed nieznanym zagrożeniem? Czy padli ofiarą nieprzyjaznych plemion tubylców? Tajemnicza historia Roanoke wciąż pozostaje nierozwiązana, dręcząc umysły badaczy i historyków przez wieki. Zapomniane w cieniu przeszłości, ta opowieść o zaginięciu służy jako przypomnienie o nieprzeniknionych tajemnicach i historii, które czekają na odkrycie. Numer trzy. Trójkąt Bermudzki. Labirynt zaginionych statków. Witaj w mrocznym labiryncie morza, gdzie fale odbijają echa dawnych tragedii. Bermudzki trójkąt między niebem a oceanem, między wybrzeżami Miami a Porto Rico kryje się enigmatyczna przestrzeń, która pochłonęła wiele statków i samolotów, pozostawiając jedynie pytanie bez odpowiedzi i tajemnice, których nikt nie jest w stanie rozwikłać. Na pozór spokojne i urokliwe wody Bermudzkiego trójkąta ukrywają mroczną historię zniknięć i katastrof, które porażają wyobraźnię i budzą lęk w sercach nawet najbardziej odważnych żeglarzy. Statki i samoloty, które zaginęły w tajemniczej przestrzeni, znikały bez śladu, jakby wchłonięte przez czarną dziurę oceanu. Te zniknięcia pozostają zagadką dla badaczy i naukowców. Pomimo intensywnych badań, przyczyny tych tajemniczych zdarzeń nadal pozostają niejasne, a liczne teorie powstają i znikają jak fale na morzu. Niektórzy wierzą, że ekstremalne warunki atmosferyczne, takie jak nagłe burze czy gwałtowne wiatry, mogą być winne za katastrofy, które miały miejsce w tym regionie. Inni skłaniają się ku teoriom paranormalnym, sugerując, że Trójkąt Bermudzki jest miejscem działań sił nadprzyrodzonych, które pociągają do siebie statki i samoloty, zacierając wszelkie ślady i pozostawiając jedynie mroczną tajemnicę w swoim śladzie. Dla niektórych Trójkąt Bermudzki jest symbolem niezbadanej przestrzeni, gdzie granica między rzeczywistością a fantazją zaciera się, pozostawiając umysły otwarte na wszelką możliwość. Dla innych to miejsce przypomina o potędze i nieobliczalności natury, która może zaskakiwać i przerażać. Wśród fal i chmur, pomiędzy światłem a mrokiem, Bermudzki Trójkąt budzi niepokój i tajemnicę, która przyciąga badaczy, pasjonatów przygód i marzycieli. Czy kiedykolwiek poznamy prawdę ukrytą w tym mrocznym labiryncie morskich tajemnic? Czas pokaże. Czy te wody kiedykolwiek zdradzą nam swoje największe sekrety? Numer cztery. Cienie nocy. Tajemnica Kuby Rozpruwacza. W mrocznych zaułkach wiktoriańskiego Londynu, w czasach gdy duchy przeszłości wciąż krążyły w powietrzu, narodził się koszmar. Kuba Rozpruwacz. W tysiąc osiemset osiemdziesiątym ósmym roku na wschodnim końcu miasta, gdzie cienie gęstniały pod światłem gazowych latarni, zaczął się seryjny koszmar, który wstrząsnął światem. Ofiary Kuby Rozpruwacza były zawsze te same, niewinne kobiety, które wędrowały ulicami Whitechapel w poszukiwaniu zarobku. W mroku nocy stawały się one łupem bezwzględnego mordercy, którego nazwisko stało się synonimem okrucieństwa i zła. Mężczyzna z czerwonym odciskiem na rękach, który śmiercionośnym nożem niszczył życie niewinnych, sprawił, że Londyńczycy żyli w strachu i pewności. Policja starała się na wszelkie sposoby złapać tą bestię, która grasowała po ulicach, ale jej wysiłki były bezowocne. Intensywne dochodzenia, rewizje i przesłuchania nie przyniosły oczekiwanego rezultatu. Tożsamość Kuby Rozpruwacza pozostała Owiana tajemnicą, a liczne podejrzenia i spekulacje tylko pogłębiały mrok tego zagadkowego kryminału. Legenda Kuby Rozpruwacza z czasem przekształciła się w mit, w historię, która przetrwała przez wieki. Jego nazwisko nadal wywołuje dreszcze na plecach, a mroczna opowieść o jego okrutnych zbrodniach przekazywane są z pokolenia na pokolenie. Czy kiedykolwiek poznamy prawdziwą tożsamość tego seryjnego mordercy? Czy tajemnica, która wciąż otacza Kubę Rozpruwacza, kiedykolwiek zostanie odkryta? Może to pozostanie jednym z najbardziej niepokojących i nierozwiązanych zagadek w historii kryminalistyki, której odpowiedzi tkwią w mroku dawnych czasów, wśród cieni Whitechapel. Jeśli interesuje Cię temat seryjnych morderców, możesz obejrzeć mega ciekawy film o dwunastu najgorszych morderców historii. Numer pięć. Wielka tajemnica Wyspy Wielkanocnej. Poszukiwania zaginionych śladów. Witaj na tajemniczej Wyspie Wielkanocnej, gdzie skrywane są nie tylko piękne krajobrazy i niezwykła fauna i flora, ale także zagadki, które trzymają w napięciu badaczy od setek lat. W samym sercu tej magicznej wyspy stoją olbrzymi kamienni strażnicy, znani jako Moai. Ich imponująca obecność nosi się ponad czas i przestrzeń, a ich sekrety są równie tajemnicze co fascynujące. Wyobraź sobie starożytnych ludzi oddanych swoim przodkom, którzy postanowili wydrążyć z kamienia monumentalne rzeźby, które miały strzec wyspy i jej mieszkańców przez wieki. Ale jak to możliwe, żeby tak prymitywna społeczność potrafiła stworzyć coś tak imponującego? Tajemnica budowy Moai kryje się gdzieś między skałami i falami oceanu, czekając na odważnych odkrywców, którzy odkryją jej historię. Jednak to nie koniec niewyjaśnionych enigm. Najbardziej fascynującym aspektem Moai jest ich przemieszczanie po wyspie. Jak starożytni ludzie, pozbawieni współczesnych środków transportu, zdołali przenieść te gigantyczne kamienne bloki na różne miejsca wyspy? Wyobraź sobie ich wysiłek, determinację, jak pokonują przeszkody terenowe, które dzisiaj wydają się niemożliwe do pokonania, nawet za pomocą nowoczesnych maszyn. Spekulacje krążą, teorie się rodzą, ale prawda pozostaje zakryta pod warstwą pyłu i legend. Numer sześć. Złoty pociąg w poszukiwaniu skarbu zapomnianych przeszłości. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, gdy Europa tonęła w szaleństwie wojny, nazistowskie Niemcy postanowiły skryć swoje bogactwa przed zbliżającym się końcem. Legenda mówiła o tajemniczym pociągu wypełnionym złotem, klejnotami i innymi cennymi artefaktami, które zostały ukryte gdzieś w głąb polskiego krajobrazu. Złoty pociąg, przedmiot legend, który budził zachwyt i pożądanie w sercach tych, którzy słyszeli o jego istnieniu. Od tamtego czasu historia Złotego Pociągu stała się zagadką, która trzymała w napięciu nie tylko lokalnych mieszkańców, ale także badaczy z całego świata. Intensywne poszukiwania były prowadzone przez lata, ale bezskutecznie. Mimo różnych teorii i wskazówek, dokładne położenie pociągu nadal pozostaje nieodkryte, ukryte pod warstwą ziemi i historii. Zamieszanie i niepewność otaczająca Złoty Pociąg tylko podsycały spekulacje. Czy został ukryty w podziemiach, czy też schowany w górach? Czy nazistowscy żołnierze zabezpieczyli dostęp do swojego skarbu, czy też ukryli go w desperacji, zmyślając ślady i pozostawiając tylko zamglone wspomnienia i przekazy ustne? Dla niektórych Złoty Pociąg jest symbolem łakomego łupu, który czeka na odważnego odkrywcę. Choć złoty pociąg może być tylko legendą, jego istnienie pozostaje palącą tajemnicą, która trzyma w napięciu umysły i serca tych, którzy pragną poznać jego prawdziwą historię. Czy kiedykolwiek poznamy jego los, czy odkryjemy prawdę ukrytą w głąb polskiego krajobrazu, może to pozostanie jedną z największych zagadek dwudziestego wieku. Numer siedem. Tajemnica Wielkich Piramid. Święte konstrukcje starożytnego świata. Wielkie piramidy w Gizie, majestatyczne w swojej prostocie, wznoszą się ponad pustynnym horyzontem, jak olbrzymi strażnicy minionych czasów. Ich imponujące oblicze kryje w sobie tajemnicę, która trzyma w napięciu umysły badaczy i archeologów od wieków. Ale co dokładnie kryje się za monumentalną budowlą tych starożytnych struktur? Piramidy zbudowane z ogromnych bloków skalnych wciąż zastanawiają naukowców swoją precyzją i skalą. Jak prymitywne społeczeństwo, które nie miało dostępu do dzisiejszych technologii, zdołało stworzyć tak architektoniczną wizję? To pytanie pozostaje otwarte, a teoria budowy piramid jest obiektem licznych spekulacji i kontrowersji. Jedna z najbardziej znanych teorii sugeruje, że piramidy były grobowcami dla faraonów, ale nawet ta koncepcja nie daje pełnego obrazu. Jak starożytni Egipcjanie, nie mający dostępu do dzisiejszych narzędzi, zdołali tak precyzyjnie ułożyć kamienne bloki, które tworzą piramidy? Czy to było dzieło ludzi, czy może ukryta siła, która działała za ich plecami? Ponadto piramidy mogą być związane z kosmicznymi zjawiskami. Ich orientacja w stosunku do gwiazd i pozycja w krajobrazie sugerują, że mogły służyć jako rodzaj gigantycznego kalendarza astronomicznego lub jako miejsce kultu związanego z obserwacją nieba. Numer osiem. Kręgi zbożowe. Ślady nieznanego. W ciemnościach nocy, gdy szelest wiatru wzbudza gęste pole zboża w ruch, pojawia się coś tajemniczego. Kręgi zbożowe. Te mistyczne wzory, które pojawiają się na polach na całym świecie, stanowią zagadkę, która trzyma w napięciu nie tylko badaczy, ale także zwykłych ludzi. Ale co dokładnie kryje się za tymi enigmatycznymi wzorami? Z pozoru proste kręgi zbożowe, zbudowane z wygiętych łodyg oraz zbóż, skrywają sobie głębsze znaczenie i tajemnice. Ich pochodzenie i sposób powstania budzą kontrowersje z niektórymi ludźmi, sugerującymi, że są one dziełem sił nadprzyrodzonych, a inni uznają je za wyrafinowane oszustwo ludzkie. Z drugiej strony sceptycy twierdzą, że kręgi zbożowe są po prostu sztucznymi tworami, stworzonymi przez ludzi, którzy chcą oszukać i zmylić społeczeństwo, wykorzystując różne narzędzia i techniki. Ludzie są w stanie stworzyć skomplikowane wzory na polach, które wyglądają jak prawdziwe kręgi zbożowe. Niektóre kręgi zbożowe są prawdziwymi arcydziełami sztuki, złożone z wielu skomplikowanych wzorów i symetrii, które wydają się być zbyt idealne, by mogły być dziełem przypadku. Numer dziewięć. Zaginiona Mary Celestine. Tajemnica pustego pokładu. W bezkresie północnego Atlantyku, gdzie fale wzburzone wznoszą się ku niebu, w tysiąc osiemset siedemdziesiątym drugim roku rozegrała się jedna z najbardziej tajemniczych historii morskich. Zaginięcie statku Mary Celestine, amerykańskiego żeglowca, który nagle stał się symbolem niewytłumaczalnego zaginięcia. Wciąż pozostaje enigmatycznym punktem na mapie historii morskiej. Gdy statek został odnaleziony, był opuszczony przez swoją załogę. Na pokładzie nie było ani żywej duszy, żadnych śladów walki, żadnych oznak napaści czy katastrofy. Mary Celestine dryfowała na falach jak opuszczony wrak, oblepiony mrokiem i tajemnicą.
Co mogło zmusić załogę do opuszczenia bezpiecznego pokładu swojego statku? To pytanie przynosi więcej pytań niż odpowiedzi. Spekulacje wokół Mary Celestine są liczne, od teorii pirackich ataków po nieszczęśliwe wypadki, ale żadna z nich nie daje pełnego obrazu. Czy załoga wpadła w panikę z powodu burzy lub innej nagłej katastrofy morskiej? Czy padli ofiarą ataku piratów, którzy chcieli przejąć ich ładunek? A może opuścili statek w desperackiej próbie ratunku, widząc coś, czego reszta świata nie widziała? Mary Celestine stała się ikoną zagadki morskiej, symbolizując nieznane i nieprzewidywalne i niezbadane głębiny oceanu. Numer dziesięć. Zaginione skarby Inków. Poszukiwanie złotych tajemnic Andów. W sercu Andów, gdzie góry współgrają z mglistymi opowieściami dawnych czasów, tkwi tajemnica zaginionych skarbów Inków. Imperium Inków, niegdyś potężne i bogate, pozostawiło dziedzictwo nie tylko w postaci oszałamiających ruin i wyrafinowanych dziedzictw kulturowych. Historie o zaginionych skarbach Inków przekazują nam opowieści o niezliczonych skarbach złota, srebra i klejnotów, które zostały ukryte lub zaginęły w trakcie najeźdźców kolonizacji hiszpańskiej. Wgłębiony w serce dżungli lub ukryty w skałach, każdy z tych skarbów stanowi kawałek zaginionej historii, którego poszukiwania trwają nadal. Poszukiwania tych skarbów są równie fascynujące, co niebezpieczne. Poszukiwacze skarbów muszą pokonać dzikie tereny, zmagać się z niebezpieczeństwami dżungli lub stawić czoła górom, które skrywają tajemnice inkańskich skarbów. Ale mimo ryzyka, niektórzy wciąż podążają za marzeniem o odkryciu tych zaginionych bogactw, które mogą przynieść sławę, bogactwo, a także odkryć fragmenty historii, które od dawna spoczywały w zapomnieniu. Czy kiedykolwiek odnajdziemy te zaginione skarby Inków? Czy odkryjemy ich ukryte kryjówki, które wciąż czekają na swoje odkrycie? Może to pozostanie jedną z najbardziej kuszących wyzwań dla odważnych poszukiwaczy przygód. Że gdzieś tam, między szczytami Andów a dżunglą Amazonki czekają na nich skarby, które mogą przynieść światło na tajemnice dawnych czasów. Numer jedenaście. Zagubiona Troja. Tajemnica zapomnianej cywilizacji. W krainie mitycznych herosów i epickich bitew, tam gdzie historia splota się z legendą, leży zaginiona twierdza, która wzbudzała niezliczone opowieści i marzenia przez wieki. Miasto Troja. O jego istnieniu świadczyły starożytne poematy Homera, które opowiadały o legendarnym oblężeniu i upadku tego potężnego miasta. Ale czy Troja istniała naprawdę? Czy była tylko wytworem ludzkiej wyobraźni? Wykopaliska archeologiczne ujawniły ślady dawnej twierdzy, potwierdzając, że miasto Troja faktycznie istniało, choć jego dokładna lokalizacja i historia były wciąż przedmiotem dyskusji. Ale to, co ukazały wykopaliska, tylko rozpoczęło nową erę zagadki. Troja wciąż pozostaje tajemnicą. Dlaczego miasto zostało tak zaciekle oblężone? Czy były to tylko wydarzenia opisane w mitologii, czy może były one zainspirowane prawdziwymi wydarzeniami historycznymi? Zaginione miasto Troja jest jak kawałek układanki, którego brakowało, aby kompletnie zrozumieć wielką historię ludzkości. Legendy, mity i historia splątają się w jeden wielki warkocz, czekając na rozplątanie. A może to właśnie ta tajemnica sprawia, że historia Troi jest tak pociągająca. Ta mieszanka rzeczywistości i legendy, która wciąż trzyma nas w napięciu i zachęca do dalszych badań. Czy kiedykolwiek poznamy wszystkie sekrety zaginionego miasta Troja? Czy odkryjemy jej pełną historię i tajemnicę?
które tkwią w jej niezapomnianych murach? Może to pozostanie jednym z największych wyzwań dla badaczy. Numer dwanaście. Eldorado. W poszukiwaniu zagubionego Królestwa Złota. W legendach opowiadanych w cieniu gór Andów, gdzie niebo spotyka się z ziemią, tkwi tajemnica jednego z najbardziej kuszących skarbów ludzkiej wyobraźni. Złotego miasta znanego jako Eldorado. To miejsce, gdzie ulice są wyłożone złotem, a skarby są bardziej wartościowe niż same marzenia. Ale czy Eldorado istniało naprawdę, czy było to tylko mrzonką szalonych odkrywców? Historia opowiada o niezliczonych ekspedycjach, które wyruszały w poszukiwaniu Złotego Miasta, przebijając się przez dzikie dżungle i przemieszczając spienione rzeki w nadziei na znalezienie legendarnej skarbnicy. Niektórzy z nich odkryli bogactwa i skarby w różnych częściach Ameryki Południowej, ale samo Eldorado pozostało nieuchwytne jak złudne odbicie na powierzchni jeziora. Tajemnica Eldorado kryje się gdzieś między chmurami Andów, gdzie natura jest surowa, a teren jest nieprzystępny dla tych, którzy nie znają go z bliska. Czy to miejsce istniało naprawdę? Jeśli obejrzeliście do końca oraz interesuje Was wiedza o świecie oraz wiele innych ciekawostek i historii, zostawcie subskrypcję na kanale oraz wpadnijcie na najlepszy polski Discord. Wielka Redania.